Dzień dobry Państwu. Z tej strony Krzysztof Szufla. Chciałbym przedstawić w tym dziale moje wiersze na kanale Chrisow 333. Pierwszym z wierszy, który napisałem, jest wiersz pod tytułem Miłość, napisany 12 marca 1993 roku. Zapraszam serdecznie. Miłość. W czeluściach samotności, w mroku i otchłani, w nocnej ciemności, w miejscu, gdzie nikt nie rani. Byłem tam światłem, wierzbą i łzami, łamany toporem, ciemnością i wiatrami. Byłem nieugięty i się nie poddałem. Walczyłem dzielnie i zrozumiałem, bo miłość przyszła, miłość szalona, zdeptała z gruzem i odleciała w powietrzu rozproszona. Wiersz napisany, jak już mówiłem, 12 marca 1993 roku. Data nagrania 6 czerwiec 2010. Dziękuję i zapraszam do kolejnych części. Pozdrawiam, Krzysztof Szufla.